Cześć, witajcie, z tej strony Metalowy i dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Rei's minimapkę na wersję Minecrafta 1.6.2. No to zaczynamy. Otwieramy oczywiście procent appdata procent kropka Minecraft versions i tutaj mamy wszystkie wersje Minecrafta i wszystkie paczki modów, jakie mam zrobione. Tutaj różne sobie testowałem z Optifine'em, ale interesuje nas ten folder 1.6.2. A więc otwieramy, kopiujemy obydwa pliki, które się tu znajdują. W innych wersjach trzeba zrobić dokładnie to samo, tylko z innym folderem. Tworzymy nowy folder, nazwa 1.6.2 minimap, oczywiście jest dowolna. Wklejamy oba pliki i teraz te oba pliki muszą nazywać się tak samo. To przykładowo podam minimap. Nie. Zmień nazwę. Minimap. I teraz tak, otwieramy ten folder JSON notatnikiem i zmieniamy tak samo na minimap. Dokładnie tak samo zmieniamy w tym miejscu. Musimy dać minimap ID 162 minimap. OK, zatwierdzamy. Teraz otwieramy ten plik, czyli jar za pomocą WinRARa. Usuwamy metainf. Otwieramy nasz folder z minimapką również WinRARem. Kopiujemy wszystkie pliki do naszego Minecrafta. I jeśli chodzi o kopiowanie i wszystkie foldery, mamy wszystko zrobione. Otwieramy nowy launcher. Tworzymy nowy profil, nazwiemy go na przykład minimap 1.6.2. Weźmiemy wersję 1.6.2 minimap. Tak. Save profile i wybieramy w play również 1.6.2 minimap. OK. Musimy się teraz zalogować. Po zalogowaniu wyświetli nam się ładowanie. Odpali nam się Minecraft. Oczywiście zezwalamy, bo tutaj antywirus. Wejdziemy sobie w Optifine Test. I minimapka, jak widzicie, działa. Wszystko jest, wszystkie opcje minimapy są. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi na ten odcinek. Jeśli z wami żegnam, na razie i cześć.